Ubisoft szuka ratunku. Kosmicznie drogie HTC Vive sprzedaje się jak świeże bułeczki. Tajemnice Microsoftu wreszcie ujawnione, a mikrotransakcje rządzą naszym rynkiem. Tak minął nam kolejny nagrany tydzień. Ubisoft walczy o wolność. Vivendi podejmuje coraz bardziej agresywne kroki w celu przejęcia francuskiego dewelopera. Ojcowie serii Assassin's Creed szukają pomocy aż w dalekiej Kanadzie. Sprawa ciągnie się od jesieni zeszłego roku. Vivendi zakupiło w październiku aż ponad 6% udziałów firmy Ubisoft. Tego samego miesiąca przyatakowali również Gameloft, który stał się w 10% ich własnością. Już wtedy Yves Guillemot określił te posunięcia mianem niechcianych. Cisza trwała do niedawna, bowiem Vivendi nabyło właśnie kolejne 30% udziałów Gameloftu, co w świetle francuskiego prawa rozpoczyna proces przejęcia firmy. Agresorzy cały czas nęcą udziałowców wizją odkupienia udziałów za cenę wyższą, niż wskazują aktualne notowania. Prezes Ubisoftu, przerażony tym faktem, zwrócił się do kanadyjskich inwestorów z prośbą o pomoc. Spotkał się m.in. z premierem Justinem Trudeau, by porozmawiać o losie tysięcy pracowników z Kanady, którzy mogą stracić pracę w sytuacji przejęcia. Tak ogromny problem z pewnością nie pomaga firmie, która właśnie próbuje przekształcić swoją strategię. Przypominamy, że Ubisoft nie zamierza już wydawać dorocznie kolejnych sequeli, które popadną w zapomnienie, ale wspierać gry sieciowe i robić dłuższe odstępy pomiędzy grami należącymi do ich największych marek. Na Mobile Worldwide Congress firmy HTC i Valve wreszcie ujawniły oficjalną cenę urządzenia HTC Vive. Okazuje się niestety, że zapłacimy za nie sporo więcej niż Amerykanie. HTC Vive trafi do sprzedaży już 5 kwietnia. W zestawie znajdziemy gogle, dwa kontrolery, dwa czujniki Lighthouse oraz mikrofon. Osoby, które zamówią urządzenie przedpremierowo, otrzymają w pudełku również dwie gry: The 2050 Archives oraz Fantastic Contraption. Niestety cena okazała się niezwykle zaporowa dla zwykłych użytkowników. Sprzęt został w Ameryce wyceniony na $799, a tymczasem Europejczycy muszą zapłacić o stówkę więcej. Co gorsza, dla Polaków cena ta jest jeszcze wyższa, bowiem musimy dopłacić niemałą sumę za przesyłkę. Jeżeli chcemy wejść do wirtualnej rzeczywistości za pośrednictwem HTC Vive, to łącznie musimy wydać około 4200 zł. Pomimo ogromnej ceny i bardzo dużych wymagań zarówno sprzętowych, jak i przestrzennych, pierwsza partia zamówień przedpremierowych rozeszła się w niecałe 10 minut. Tak szybko sprzedało się 15 tysięcy sztuk urządzenia. Oznacza to, że ci nabywcy mają gwarantowane otrzymanie produktu w dniu premiery. Każde kolejne zamówienie dostarczone zostanie w późniejszym terminie. Aktualnie mowa tu o drugiej połowie maja. Najwyraźniej cena nie jest problemem dla największych miłośników nowoczesnej technologii.
Finn również chce kampanię do Star Wars Battlefront. John Boyega, aktor wcielający się w jedną z głównych postaci z Przebudzenia Mocy, zaczepił Electronic Arts na Twitterze z pytaniem o kampanię offline. Firma co prawda skierowała Johna do trybu misji, jednak młody chłopak odparł, sugerując, że nie jest to rozwiązanie satysfakcjonujące i zapytał, czy możliwe jest zaaranżowanie spotkania w ich studio. Może skoro graczom nie udało się wywalczyć pełnoprawnego story mode, to uda się ta sztuka filmowej gwieździe. Mamy złe wieści dla fanów załogi N7. Mass Effect Andromeda nie zadebiutuje w tym roku. Pomimo daty widniejącej na pierwszych zwiastunach, na grę musimy zaczekać do pierwszego kwartału 2017. Blake Jorgensen podczas biznesowego spotkania działu finansów EA potwierdził, że gra zadebiutuje pod koniec roku, ale fiskalnego. Oznacza to tyle, że Andromeda pojawi się na półkach sklepowych między styczniem a marcem. Miejmy nadzieję, że zmiana terminu nie wynika z problemów związanych z ostatnimi odejściami z BioWare. PS Vita TV ostatecznie kończy swój żywot w Japonii. Urządzenie, które u nas nosi nazwę PlayStation TV, nie będzie już dystrybuowane na terenie kraju kwitnącej wiśni. Aktualnie leżące w sklepach egzemplarze są więc ostatnimi. Nic dziwnego, bo stacjonarna wersja Vity już z góry wydaje się dosyć nietrafionym pomysłem, zwłaszcza że konsola nie wspierała oficjalnie wszystkich produkcji z handhelda. Od dnia premiery w listopadzie 2013 roku PS Vita TV trafiła w Japonii zaledwie do 190 tysięcy użytkowników. Bravely Second okrojone na zachodzie. Jakiś czas temu mówiliśmy o cenzurze, której dopuścił się Square Enix w grze, aby nie obrazić indyjskiej mniejszości narodowej. Po premierze okazało się, że zmieniono o wiele więcej. Nie tylko zmniejszono ilość odkrytej skóry u niektórych kobiecych postaci, ale z jakiegoś powodu ingerowano również w questy w grze. W japońskiej wersji Bravely Second wiele misji mogło również mieć złe zakończenie. U nas natomiast wszyscy będą żyli długo i szczęśliwie. Sony przedstawiło nowy firmware. Tym razem nie jest to jedynie poprawa stabilności systemu, bo wraz z nadchodzącą dużą poprawką, której testy rozpoczną się na początku marca, otrzymamy wiele wartościowych funkcji. Konsola będzie mogła powiadomić nas o pojawianiu się znajomego, a także sprawić, że będziemy dla wszystkich niewidoczni. Otrzymamy możliwość planowania eventów na konkretną datę i godzinę, a także wprowadzona zostanie funkcja Remote Play z komputerami osobistymi. Ponadto Sony weszło również we współpracę z serwisem Dailymotion. Wreszcie spadło embargo na informacje z oficjalnej imprezy Microsoftu, która odbyła się jakiś czas temu. Poznaliśmy informacje dotyczące przyszłości giganta z Redmond i ich gier oraz dalszej integracji PC-ów i Xboxów One. Zaskakująco, pomimo dosyć restrykcyjnego embarga, obyło się bez poważnych rewelacji. Jedną z najbardziej interesujących informacji była zapowiedź portu Forza Motorsport 6 z podtytułem Apex, który pojawi się na PC-ty.
Niestety nie ma tu wiele powodów do uciechy, bowiem jest to gra oparta o model free to play. Oznacza to tyle, że za darmo otrzymamy niezwykle ograniczoną wersję tego tytułu, a dodatkowe funkcje nabędziemy za prawdziwe pieniądze. Ponadto wpuszczono również do sprzedaży Gears of War Ultimate Edition w wersji na Windowsa 10. Niestety bardzo szybko okazało się, że mimo wykorzystania nowego silnika, gra jest niezwykle zabagowana. 29 marca w sieciowym sklepie Xbox wystartuje trzeci sezon Killer Instinct. Tego samego dnia pojawi się wreszcie edycja na blaszaki. Na wiosnę dzieciaki będą mogły cieszyć się nowym wydaniem Minecrafta, który obsługiwał będzie Oculus Rifta. Jeden z ogromnych hitów zeszłego roku doczeka się wydania rozszerzonego. Ori and the Blind Forest Definitive Edition wzbogacone będzie o dodatkową zawartość i specjalne moce dla bohatera. Pojawi się ono 11 marca na wszystkie platformy Microsoftu obecnej generacji. Potwierdzono również, że nabywcy konsolowego zestawu z Quantum Break otrzymają dodatkową wersję na PC-ty, a gracze, którzy zakupią Dark Souls 3, będą mogli cieszyć się jedynką we wstecznej kompatybilności. Zaprezentowano również nową aktualizację systemową dla The New Xbox One Experience. Wprowadzi ona m.in. zmieniony system reputacji, 16-osobowy czat możliwy między konsolą a PC-tem, bardziej interaktywne centra gier, a także mnóstwo innych kosmetycznych zmian. Narzekamy na mikrotransakcje, gdy tymczasem jest to jedno z największych źródeł dochodu dla korporacji. Electronic Arts ujawniło w tym tygodniu, że dzięki FIFA Ultimate Team otrzymują niemal 650 milionów dolarów rocznie. Jako gracze nie lubimy mikrotransakcji i piętnujemy głośno każdego dewelopera, który zaimplementuje je w swojej grze. Okazuje się jednak, że może to być główne źródło przychodu dla wielu firm, czego dowodem jest EA. Podczas konferencji z inwestorami główny księgowy zdradził, że firma zarabia aż ponad 1 miliard dolarów rocznie na samych dodatkach do gier, a mechanika Ultimate Team z ostatniej FIFA to ponad połowa tej kwoty. Według pracownika EA dużą rolę ma w tym ludzka natura. Gracze nie mają bowiem problemów z wydawaniem pieniędzy tylko po to, aby pokonać swoich znajomych. Warto przypomnieć, że EA zauważyło w swoim raporcie podsumowującym zeszły rok, że niemal połowa całkowitych wpływów netto firmy pochodzi ze sprzedaży cyfrowych dodatków. Nasza krytyka DLC i mikrotransakcji nie będzie miała większego znaczenia, do kiedy są to mechanizmy tak bardzo efektywne dla przedsiębiorców. Dziękujemy za obejrzenie naszego kolejnego podsumowania tygodnia. Lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie nasz oficjalny kanał PPE TV. Widzimy się już za tydzień o tej samej porze w niedzielę. Cześć!